Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen. Moi drodzy, witamy na katechezie, czyli lekcji religii. Lekcji religii. Ten plakat już znamy z czasu rekolekcji, które udało się w szkole jeszcze przeprowadzić przed zamknięciem szkoły. No i na początku chcemy się pomodlić w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pomódlmy się, moi drodzy, o to, by szybko ustała pandemia koronawirusa, abyśmy mogli spokojnie wrócić do klas, do szkół i spokojnie żyć. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Usiądźmy sobie teraz. Jak ktoś to ogląda w ogóle. Ja, ponieważ myślę sobie, trudno mi mówić do pustej klasy, to mam tutaj takich dwóch przyjaciół. Małego Głoda i Misia. Oni właśnie będą niejako uczniami moimi, będą słuchać i powtarzać, mam nadzieję, to, co ja będę mówił. Usadzamy ich tutaj i sobie będą siedzieli. Natomiast my dzisiaj chcemy powiedzieć sobie trochę o drodze krzyżowej. Skąd się wzięła droga krzyżowa? I to powiemy sobie właśnie na podstawie właśnie tutaj takich slajdów. Dziedziniec Piłata to właśnie jest to miejsce naprawdę istniejące, na którym Piłat skazał Pana Jezusa na śmierć. Drugie, no to właśnie łuk Ecce Homo, Ecce Homo, tutaj była druga stacja Drogi Krzyżowej, tu Pan Jezus bierze krzyż na swoje ramiona. To wszystko ma miejsce w Jerozolimie, a więc w kraju, w stolicy kraju, który był Izrael wówczas, pod panowaniem rzymskim. Dlatego też Piłat, który tam był, był właśnie takim rzymskim namiestnikiem. A tutaj widzimy posadzkę z czasów rzymskich, nazywa się tak trudny wyraz, Litostrotos. I tam właśnie stał Jezus i tam właśnie brał krzyż na swoje ramiona. Tutaj widzimy napisy w różnych językach Drogi Krzyżowej.
Po hebrajsku, po arabsku i po łacinie. Po łacinie, a tutaj mamy właśnie ten zamek Piłata i tą drogą właśnie Pan Jezus szedł tutaj na Golgotę, gdzie został ukrzyżowany. I szedł taką drogą. O właśnie, stacja pierwsza właśnie to twierdza Antonia, gdzie Pan Jezus został skazany na śmierć. Druga stacja to właśnie ten łuk, zaraz, jak on się nazywał? Łuk Piłata. Dobrze. <clears throat> Mamy trzecią stację. Ona tak wygląda. Tutaj Pan Jezus pierwszy raz upadł pod krzyżem. Czwarta stacja. Pan Jezus spotyka swoją matkę. Jak widzimy dzisiaj tu są stragany. Tutaj mamy ten obrazek. Pan Jezus spotyka swoją matkę. Stragany. Ludzie sobie sprzedają wszystko jak idzie dobrze. Tutaj mamy piątą stację, czyli Szymon z Cyreny pomaga nieść krzyż Panu Jezusowi. A tu szósta stacja, święta Weronika ociera twarz Pana Jezusa. I znowu widzimy tutaj, moi drodzy, właśnie ludzie handlują, sprzedają. Idziemy dalej, siódma stacja, tu po raz drugi Pan Jezus upada pod krzyżem, taka właśnie jest symbolika. A tu ósma stacja, czyli właśnie Pan Jezus spotyka płaczące niewiasty. Jak widać, niewiasty można dzisiaj spotkać. Dziewiąta stacja, widzimy jarmark, a tu Pan Jezus upada pod krzyżem. Dziesiąta stacja, to już wchodzimy do kaplicy właśnie Bazyliki Grobu Pańskiego, bo te stacje mieszczą się w jednym miejscu. Stacja dziesiąta, gdzie Pana Jezusa z szat obnażono, stacja 11, gdzie Pana Jezusa przybito do krzyża, stacja 12, gdzie Pan Jezus umarł na krzyżu i stacja 13, gdzie Pan Jezus został złożony z krzyża i położony na takiej kamieniu, no i później przeniesiony do grobu i mamy tutaj grób pański. No i moi drodzy, my tu dzisiaj będziemy właśnie sobie tutaj patrzyli na ten obrazek. To jest pierwsza stacja Drogi Krzyżowej, Pan Jezus skazany na śmierć. Widzimy różne postaci i przedmioty, które tutaj są wyszczególnione. Ja będę teraz mówił te przedmioty, pokazywał, a wy będziecie za mną powtarzali. A więc przede wszystkim, no to jest Pan Jezus. Tu stoi Pan Jezus. Powtórzymy? Pięknie. Druga osoba to Piłat. Pięknie. Dalej powiemy zamek Piłata.
Pięknie. Dalej aureola, czyli takie kółko, które pokazuje, że to jest właśnie wokół Pana Jezusa świętość oznacza. Powtórzymy, aureola. Pięknie. Dalej sandały. I droga krzyżowa. Tą drogą Pan Jezus miał iść właśnie na drogę krzyżową. Pięknie. Widzimy jeszcze na głowie Pana Jezusa koronę cierniową i powtórzymy. Korona cierniowa. Bardzo ładnie. No i w ten sposób właśnie widzimy pierwsze osoby, które są i przedmioty na pierwszej stacji Drogi Krzyżowej. Tutaj proszę Was właśnie o to, żebyśmy się pomodlili tymi słowami tej modlitwy. Dlatego też może teraz na chwilkę wstaniemy i pomodlimy się. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Dobrze, i mamy to samo, tylko trzeba już się wysilić i tutaj wziąć długopis w rękę i powstawiać literki, które tu są. A więc stacja pierwsza, proszę bardzo. Pan Jezus na śmierć skazany. I powtórzymy. Pan Jezus na śmierć skazany. Zamek Piłata. Pan Jezus. Korona cierniowa. Aureola. Piłat. Sandały. Droga krzyżowa. Pięknie. I mamy następny, to jest trudniejsze już dla zawodowców, można powiedzieć, ale podobnie według tego kodu trzeba powstawiać litery. Oczywiście to można, moi drodzy, wydrukować sobie i no to w jakiś sposób próbować wypełnić samemu albo z pomocą czyjąś. Kolejny obrazek będzie łatwiejszy, to właśnie pokolorować trzeba obrazek, który mamy. Jeżeli ktoś nie ma drukarki, może sobie właśnie w Paincie pokolorować. Paint, taki program jest w komputerach. Jak widzimy, niezbyt dobrze to wychodzi, jak dla mnie. Mam nadzieję, że może Wam będzie trochę to lepiej wychodziło. No i ostatni obrazek, który mamy na dzisiaj, to właśnie jest takie puzzle tego obrazka. Te puzzle, moi drodzy, są jakoś takie tak trochę trudne, ale właśnie można je wyciąć i później, o, proszę bardzo, dadzą nam taki właśnie obrazek. Jednym słowem, moi drodzy, powodzenia, powodzenia, by właśnie ta praca nam jakoś tam szła i z pomocą Bożą, i z pomocą naszych opiekunów i rodziców. Tutaj nasi przyjaciele.
Patrzyli, gęby rozdziawione, a byli zdziwieni. Wow, jak to można takie coś zrobić? A jednak można. Także pozdrawiam Was również. Proszę bardzo, łapki machają i do zobaczenia.